Hej, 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 witajcie na moim kanale ponownie. Dzisiaj taki troszeczkę też filmik dla, może dla początkujących kierowców. Najpierw, słuchajcie, trochę posprzątam, pozwolicie, że, że się poukładam, bo podstawa to porządek w garażu. Pochowam przyrządziki, bo robiłem tam filmiki o, o kontroli, kontroli, przepraszam, o, o jakie powinno być sprężanie na cylindrach, i, czy, czyli test tego wszystkiego. No także o, robiłem czymś takim, to jest taki o testerek, widzicie, do, z różnymi końcówkami. A nawet jest taka duża, zobaczcie. Do... Nie sprawdzałem, czy to podejdzie pod diesla, ale jest opisane, że tester benzyny. Mamy gwinty M dziesięć, M dwanaście, M czternaście, M osiemnaście. Może i pod diesla można by było to przepasować. Dobra, słuchajcie. Mamy spakowane. Ok, słuchajcie. Chciałem wam pokazać trochę kilka takich elementów, e, jakie są w samochodzie. Może zaczniemy od takich e, najprostszych. E, to jest, słuchajcie, sworzeń wahacza i on e, występuje w, z reguły w końcówkach wahaczy. To jest taki element, o, zobaczcie jak się, o, teraz poszedł. To jest element ruchomy, który on sobie tam, jak wahacz pracuje, to ten element sobie pracuje na wszystkie strony, o tak widzicie. O, w ten sposób. I to jest, słuchajcie, sworzeń wahacza wymontowany z, z, z mojego Opla Astry. Widać, że on taki ładnie tutaj, o, ani nie był bity, ani nic. Gumę ma całą, całą niepoparciałą, więc No, praktycznie od biedy to jeszcze mógłby sobie tam polatać z dwadzieścia tysięcy kilometrów. Ale e, chcę wam powiedzieć, że tego typu historie to lepiej nie żałować kasy, tylko sobie e, tylko takie elementy zakładać nowe, bo to jest wasze bezpieczeństwo i życie. Także jak na czymś przeoszczędzicie, no to może się potem okazać e, tragedia, bo jak wam się koło, e, koło wypnie, czyli ten, ten, ten element, on po prostu, e, ta główka, ona tutaj, chociaż to się rzadko zdarza, to się raczej zdarza, powiem wam, przy końcówkach drążków kierowniczych, bo tam są trochę mniejsze te elementy i bardziej delikatne. Ale i tu się zdarza, że ludzie jeżdżą dotąd, tutaj zaczynają już walić, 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 tłucze, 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 aż ta cała, słuchajcie, ta, ta kulka, gruszka wam się tu wyrwie. No i wtedy jest tragedia, bo koło w swoją stronę sobie śmiga, samochód swoją i macie, no, bardzo ciężki wypadek praktycznie. Nie daj Boże, gdzieś tam jeszcze na autostradzie, jak będziecie śmigać czy coś, to to jest, to jest tragedia w tym momencie. No. Słuchajcie, z takich jeszcze elementów, które chciałem wam pokazać, to często, często w autkach, przeważnie, przeważnie są, to są łączniki stabilizatora. To jest łącznik stabilizatora od, słuchajcie, od B M-ki. I on jest o tyle fajny, zobaczcie, no B M ki jest troszeczkę już inaczej niż na przykład w Oplu, bo w Oplu to ja chyba miałem gdzieś taki złamany, ale chyba go wyrzuciłem. Zobaczcie, to jest wszystko metalowe, tu nie ma żadnych plastików, a widziałem na przykład łączniki stabilizatora do Opla, do mojej Ople, Opelka Astry, plastikowe, więc ja też chyba raz takie kupiłem, ale to pojeździło chyba sezon i się po prostu złamało, także nie warto. To działa tak, słuchajcie, nie pamiętam w jakiej formie, ale chyba tak jest gdzieś tam zainstalowane. Do, chyba gdzieś tam do kolumny, wydaje mi się do, do Amora. A tutaj, tutaj mamy, słuchajcie, albo tak, W każdym razie tutaj mamy mocowanie, a tutaj mamy yy, sam ten też taki sworzeń, końcówka, yy, łącznik stabilizatora. W B M kach one są takie bardzo, bardzo mocne, yy, odpowiedniej średnicy i to wszystko takie fajne. Dlatego te B M ki takie sztywne są i no, <laughs> prowokuje to, żeby, żeby <clears throat> tam gdzieś przycisnąć. Tutaj mam taki element, słuchajcie, to jest taka tuleja gumowa, gumowa tuleja i tutaj się tędy, słuchajcie, osadza łącznik stabilizatora, są z reguły takie dwie. I to jest o takiej akurat, słuchajcie, najwyższej wersji trzysta dwadzieścia osiem i. No, ja miałem w trzysta dwadzieścia takie zainstalowane po to, żeby to było sztywne i, i fajnie się trzymało yy, podczas jazdy. Yy, słuchajcie, często go, tego typu tuleje to występują na przykład w, w sankach albo wózkach. Jak macie, macie, nie mam takiego wózka tutaj teraz, ale to taki wózek, on mniej więcej ma kształt różny, takiego, takiego sześciokąta albo kwadratu i do tego dopiero przemontowane jest, przemontowane, wózek jest do nadwozia i dopiero do tego wózka są poprzykręcone elementy, czyli tam wahacze, różne tam stabilizatory i tak dalej. Także na takich tulejach przeważnie to sobie siedzi. I muszę wam powiedzieć, że też widziałem różne historie, że te tuleje to już były takie o, tutaj praktycznie całe wyorane, zniszczone i ten wózek sobie biegał we wszystkie strony. Szczególnie to jest w B M kach. Także to jest w ten sposób osadzane, że w ogóle w B M kach tuleje są na takich, słuchajcie, prętach. Teraz wam pokażę. Chwila, moment, zaraz wam pokażę, jak to wygląda.
O, zobaczcie, tak to mniej więcej wygląda. E, takie szpile, one są montowane do, oczywiście takie porządne hartowane, nie taka tam szpilka, e, że tak powiem, z gównolitu, bo to jest tam gdzieś tam Castorama, ale między tak to wygląda. Tutaj mamy wspawane do nadwozia, e, a tutaj mamy przykręcane od drugiej strony wózek, tak? I, i to się wszystko trzyma. I teraz y, często, często, gęsto jest tak, że tutaj to wszystko Wam się zaczyna robić ruda, czyli to całe robi się pruchenko. No i to wszystko sobie pracuje. Także często, gęsto jest tak, że przy ruszaniu, szczególnie przy takich autach z tym napędem, że czujecie, jak tam to, to dupsko zaczyna własnym życiem sobie żyć i, i wtedy, no, to znaczy trzeba się zająć tym, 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 tym mocowaniem wózka. No i powiem, powiem Wam tak, że większość ludzi to przeraża taka robota. Ja to robiłem w swojej B M C. Robiłem to tak, że tutaj takie duże łaty, e, grube blachy spawywałem, tam były chyba trzy milimetry. I także potem było to sztywne jak, jak beton praktycznie. Ten, ten samochód się prowadził jak, jak po sznureczku. No, nie wiem, czy taką łatę gdzieś tutaj mam jeszcze. To bym Wam pokazał, jak to się montuje. Okej, nie mam takiej łaty, w każdym, w każdym bądź razie. E, taki sposób montażu jest. Tutaj, tutaj na dworze, a tutaj mamy. Oczywiście te szpilki są krótsze niż to. I, i tutaj i mamy przyspawanie do, e, do nadwozia. E, słuchajcie, jeszcze z takich elementów to, e, to, to co z, jest często zainstalowane w wozie, to są tak zwane poduszki y, amortyzatora. To jest poduszka z B M W, słuchajcie, zobaczcie, jakie to jest solidne. To jest cała budowa metalowa, tutaj mamy w środku łożysko kulkowe. I oczywiście tutaj mamy potem nakładkę sobie montujemy i przykręcamy sobie amortyzator. Ja wam może zademonstruję, jak to wygląda.
O, zobaczcie, tutaj mam amorki. To są amorki do, do, haha, do B M K E trzydzieści sześć, słuchajcie, więc to jest, powiem wam, taki unikacik. To jest taki unikacik i to są amorki, amorki tylne, zobaczcie, one mają taką na dole sobie tuleję, widzicie? Amo, na dole tuleje, to się montuje tam do, do, jak pamiętam, do zwrotnicy chyba, a tutaj się montuje mm, u góry nadwozia. I to wygląda w ten sposób, że nie pamiętam teraz dokładnie, ale to, co pokazywałem, to o, to mniej więcej tak wygląda poduszka amortyzatora. Oczywiście no tutaj średnica jest inna, bo ten amor przedni, on ma, tłoczysko ma większą średnicę, także tutaj to sobie inaczej pasuje, ale tak to mniej więcej sobie siedzi. Teraz Wam pokażę ten poduchę tylną na przykład, jak to wygląda. No muszę Wam powiedzieć, że jestem trochę zszokowany, że ja w ogóle mam takie rzeczy, bo to za chwilę to będzie za chwilę to będzie unikat, powiem Wam, takie części do E trzydzieści sześć to no to na pewno będzie rarytasik. Ok, zobaczcie, tu mamy taką górną poduchę na przykład. Górną poduchę i to jest, zobaczcie, tu jest tuleja gumowo-metalowa z takim kołnierzem. To się montuje tutaj tymi, tymi szpilami do nadwozia. A tutaj się montuje, o zobaczcie, teraz wchodzi sobie pięknie. No bo to jest wszystko od tego, tak jak powinno być. A tutaj sobie to Widzicie, blokujemy w ten sposób. No i potem sobie skręcamy. Tak. O, to mamy, to mamy olejowe, słuchajcie. O. I one są ok. Nic nie przepuszcza, także o. Tu mamy akurat amorek olejowy. Zobaczcie, on działa tak, że on sam nie wraca, tylko ma tak zwany e, stały opór. Czyli e, to też Wam wszystko ładnie rozserwuje, z tym, że on nie ma pamięci, bo gazówki zawsze będą Wam e, odbijać do góry. Także jak go ściśniecie, to gazówka, e, amortyzator gazowy Wam odbija do góry. Zaraz Wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Olejówki, one będą po prostu tylko amortyzowały Wam w ten sposób. Także yy, tak wygląda amorek tylny. Przednich ja chyba tutaj nie mam, bo też kurczę, widzicie, po, powyrzucałem wszystkie amory, które tam miałem gdzieś w montażu, a do filmu by to się wszystko fajnie przydało. Także taka nauczka na przyszłość, żeby klamotów nie wyrzucać. Ok, mamy, mamy zapięte, z powrotem go sobie do woreczka wrzucimy, bo ja zupełnie, widzicie, nawet zapomniałem o tym, że, że te amory sobie leżą, bo ja miałem taką fajną F trzydzieści sześć dwa zero w idealnym stanie i, no i pozbyłem się za śmieszne pieniądze. Dzisiaj tego żałuję, bo to kurczę, znaleźć taką furę to jest naprawdę duża trudność, powiem wam. No a chłopaki co kupili, no, no to się cieszyli praktycznie, bo, bo troszeczkę pracy przy tym jest, jest naprawdę fajny, fajny klasyk. No to człowiek mądry po szkole. Dobrze, słuchajcie, co chciałem wam jeszcze pokazać z takich historii. Często w elementach typu wahacze są tego typu tuleje. To jest taka tuleja przelotowa, metalowa, gumowa.
Te tuleje się wypracowuje albo, albo gdzieś tam wyciąga ściągaczem. Także o, ja mam tutaj taką tuleję. No, no jeszcze jest taka w miarę, w miarę cała, na jakieś tam awaryjne sprawy to jak najbardziej można zastosować. Co chciałem jeszcze Wam pokazać. Często są też takie historie gdzieś montowane, szczególnie w autach dostawczych, to jest, słuchajcie, cybant resora. No, także resory są po prostu tym skręcane, wmontowane gdzieś tam w dwóch miejscach. Po dwa cybant, dwa cybanty jest belka i jest belka i po dwa cybanty są montowane i, w, i na tym jest, słuchajcie, montowany resor. Także tak to wygląda. Zobaczcie, to jest taka stal bardzo mocna, hartowana. Śruby są z, z, tą, z tą blokadą do samoodkręcającą się. Także takie cybanty, no to, to typowo auto dostawcze. Muszę Wam powiedzieć. Dobrze, ja Wam jeszcze pokażę ten amortyzator gazowy, bo mam taki. Zobaczcie, tu mamy, tu mamy typową gazówkę. Jak go sobie ściśniemy, jak go sobie ścisnę. O, ścisnąłem. Zobaczcie, on trochę wraca. No ale tak. O, widzicie? To jest gazówka. Znowu go ściśniemy. No on już tak jest. Ale panie nadałby się jeszcze, nadałby się, panie, co pan, panie, nadałby się. Idzie sobie do góry. No tak powinna pracować gazówka. Z tym, że nowa gazówka, no to yy, trzeba dużo siły, żeby ją ścisnąć i ona dosyć szybko wraca. Także tak to wygląda. Ok, ja to odłożę tego złoma.
Także słuchajcie, kochani, to, to tyle, co ja chciałem poopowiadać o elementach zawieszeń. No tego jest dużo, dużo więcej, bo są wahacze, wahacze poprzeczne, są wahacze wzdłużne, są, słuchajcie, waka, wahacze takie w, w kształcie takiego pałąka. No jak ja będę miał już tam na warsztacie takie elementy, to, to zrobię wam filmiki, co jak wygląda mniej więcej. To są takie, takie najbardziej popularne wahacze w autach, które są, to są w kształcie trójkąta. Słuchajcie, w kształcie o takiego trójkąta, no bardzo zbliżone są mniej więcej w różnych furach, tych prostych, takich, e, taki kształt wahacza, bo on najbardziej jest niezawodny. Ma najmniej tendencji do kształcenia się. I zobaczcie, są raz, dwa, dwa osadzenia praktycznie tuleja do środka i zakończone jest tutaj, tutaj montujemy sobie sworzeń wahacza, o, w ten sposób. O, widzicie, tutaj sobie montujemy sworzeń, tutaj mamy montaż do koła, tutaj mamy montaż do tych sanek, co wcześniej opowiadałem, do wózka. Także to jest taki wahacz najbardziej uniwersalny, który występuje w samochodach. Także jak Wam się podobało, powoli <laughs> będę kończył. Jak Wam się podobało, dajcie łapę do góry, zróbcie suba, suba mojego kanału i na razie hej.